Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Przygotowałem dla Was kolejne nowości w naszym sklepie. Linki do produktów znajdziecie w opisie pod tym materiałem, a jeśli chcecie, żebyśmy o jakiejś z tych rzeczy zrobili dłuższą, taką pełniejszą recenzję, to dajcie nam znać w komentarzach. Zaczynamy! W ostatnim filmie z nowościami pokazałem Wam dwa obiektywy z nowej serii Sigmy, była to 35 oraz 65. Wtedy nie miałem jeszcze w swoich rękach 24, a w tym momencie się ona już w naszym sklepie pojawiła, więc mogę Wam ją zaprezentować. Obiektyw jest najmniejszy z tej całej nowej serii od Sigmy, jest mniejszy nawet od 45 2.8. Mamy tutaj światło 3,5, szeroki kąt jest to 24 mm, więc obiektyw dobrze sprawdzi się w fotografii krajobrazu, architektury czy fotografii wnętrz. Samo szkło jest równie dobrze wykonane jak pozostałe obiektywy z tej serii. Mamy w pełni metalową, bardzo solidną obudowę, nawet osłona przeciwsłoneczna jest wykonana z metalu. Przednia soczewka ma tylko 55 mm, na obiektywie znajdziemy wygodny pierścień do ustawiania ostrości oraz pierścień do zmiany przysłony. Niestety nie można on pracować bezskokowo, trochę szkoda, bo na pewno przy filmie by się to przydało. Obiektyw jest uszczelniany, ale uszczelkę znajdziemy tylko przy bagnecie, cała konstrukcja niestety uszczelniana nie jest. Autofokus w tym obiektywie działa naprawdę szybko, testowałem go na aparacie Leica SL2-S, bo mam tutaj egzemplarz wyposażony w bagnet L. Z autofokusem nie było żadnego problemu, bo on szybki, celny i myślę, że jest to duża zaleta tego obiektywu. Na obudowie znajdziemy jeszcze szybki przełącznik między właśnie trybem autofokusa a trybem manualnym. Ostrość ustawiana jest od 27 cm. Jeśli jesteście ciekawi naszej recenzji 45 z tej serii, to tutaj na górze wyświetli Wam się karta do tego materiału. Sprawdźcie też nasz ostatni film z nowościami, gdzie pokazałem jeszcze 35 oraz 65. Być może przygotuję dla Was jakiś taki większy materiał o tych wszystkich obiektywach z tej serii. Jeśli chcecie, to dajcie nam znać w komentarzu. Ten obiektyw kosztuje 2400 zł, znajdziecie go już na naszej stronie. Mam tutaj nowy aparat od marki Leica, jest to model SL2-S, czyli trochę taka lżejsza wersja modelu SL2. Mamy tutaj matrycę o niższej rozdzielczości, jest to pełnoklatkowa matryca o 24 megapikselach w technologii CMOS. Sam aparat, jak na Leikę przystało, jest wykonany bardzo solidnie, obudowa jest uszczelniona. Mamy mało przycisków na obudowie, ale są one wysokiej jakości i ustawione są w bardzo wygodnych miejscach. Ekran ma dużą rozdzielczość, jest dotykowy, co mocno przyspiesza pracę z aparatem. Niestety nie jest odchylany, a trochę szkoda, bo to by się akurat w tym aparacie przydało. Mamy też do dyspozycji świetnej jakości wizjer elektroniczny, ma on ponad 5 milionów pikseli, powiększenie 0,78, nie smuży, nie szumi, pracuje się z nim bardzo wygodnie. Na samym aparacie znajdziemy złącza do słuchawek, do mikrofonu, co przyda się podczas filmowania. Mamy też duże złącze HDMI, co pewnie docenią osoby, które pracują na przykład z rejestratorami wideo. Mamy też złącze USB-C, które służy do ładowania baterii w tym aparacie. Sam aparat został też wyposażony w stabilizację obrazu, co przyda się zarówno przy zdjęciach, jak i przy filmach. Tryb filmowy w tym aparacie jest naprawdę rozbudowany. Mamy od 24 do 60 klatek na sekundę w 4K oraz do 120 klatek Full HD. Możemy kręcić materiał w 10 bitach 4:2:2.
I to wewnętrznie w aparacie nie potrzebujemy do tego dodatkowego rejestratora. Mamy też do dyspozycji płaski tryb obrazu L-Log. Więc jak najbardziej ten model nadaje się do filmowania, nie tylko do fotografii. Na samej obudowie znajdziemy jeszcze dodatkowy ekran, który na pewno przyspieszy pracę z tym aparatem. Autofokus ma 222 punkty, ale jest oparty tylko na detekcji kontrastu. Jeśli mamy dużo światła, to działa szybko, bezproblemowo. Kiedy jest ciemniej, to jest już z tym troszeczkę gorzej. Mamy tutaj dosyć szybkie zdjęcia seryjne w trybie z mechaniczną migawką 9 klatek na sekundę, w trybie z migawką elektroniczną aż 25 klatek na sekundę. Aparat zapisuje zdjęcia na dwóch kartach SD w szybkim standardzie UHS 2. Z ciekawych funkcji warto wymienić też Hi-Resa. Dzięki temu, że aparat ma stabilizację obrazu, to możemy przesuwać te piksele i uzyskać RAWa, który ma aż 96 megapikseli z matrycy pełnoklatkowej. Myślę, że jest to świetna funkcja, szczególnie przy jakichś zdjęciach produktowych albo zdjęciach krajobrazu. Ten model od Leiki kosztuje około 21 tysięcy złotych. Nie jest to mało, ale myślę, że jest to najbardziej uniwersalny aparat w portfolio całego producenta, bo i dobrze sprawdzi się przy różnego rodzaju fotografii, ale też świetnie sprawdzi się przy filmowaniu. Znajdziecie go już na naszej stronie. Mam tu nowy obiektyw od marki Laowa. Jest to bardzo specyficzna konstrukcja, bo jest to bardzo szeroki obiektyw. Ma 15 mm na pełną klatkę, światło 4,5 i funkcję Tilt Shift, która pozwala wychylić oś obiektywu, dzięki czemu możemy skorygować zniekształcenia podczas fotografii architektury czy wnętrz. Jest to obiektyw w pełni manualny. Mamy bardzo wygodny pierścień do ustawiania ostrości, który chodzi z takim konkretnym oporem. Poniżej mamy mały pierścień do zmiany przysłony, a na końcu mamy pierścień z blokadą, który służy właśnie do wychylania obiektywu w jedną i w drugą stronę. Również obiektyw możemy obracać wokół własnej osi, służy do tego taki pierścień na samym dole, który pracuje skokowo. Zakres przesunięcia na pełnej klatce to jest 11 mm. Myślę, że przy takiej profesjonalnej fotografii architektury będzie się on sprawdzał naprawdę dobrze. Obiektyw jest świetnie wykonany, bardzo solidny, w pełni metalowy. Z przodu znajdziemy dużą przednią soczewkę, która jest bardzo wypukła, no bo jest to bardzo szeroki obiektyw. No niestety w związku z tak specyficzną przednią soczewką do tego obiektywu nie zamontujemy żadnych filtrów. Obiektyw ustawia ostrość od 20 cm, a jego pole widzenia to aż 110 stopni. Występuje z bagnetami pod Nikona i Canona, zarówno jeśli chodzi o bezlusterkowce, czyli bagnet Z oraz R, jak i z bagnetami pod lustrzanki i występuje również z bagnetem FE pod pełnoklatkowe bezlusterkowce Sony. Więc jeśli szukacie obiektywu do takiej profesjonalnej pracy z architekturą, gdzie musicie mieć wszystkie linie proste, nie możecie sobie pozwolić na jakieś zniekształcenia, to warto zwrócić uwagę na ten obiektyw. Znajdziecie do niego linki w komentarzu pod tym materiałem.
Wprowadziliśmy do naszego sklepu markę Zoom, która produkuje wysokiej jakości rejestratory dźwięku, więc jeśli zajmujecie się filmowaniem, chcecie rejestrować jakieś podcasty, koncerty, próby, tego typu rzeczy, no to warto zwrócić uwagę na te produkty. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować dwa rejestratory od tej firmy. Jeden taki bardziej amatorski, drugi bardziej profesjonalny. Zaczniemy sobie od tego profesjonalnego modelu. Jest to H4n Pro. Dostajemy go w takim plastikowym pokrowcu. Może nie wygląda to jakoś super ładnie, ale na pewno dobrze chroni nasz rejestrator. Samo urządzenie jest wykonane z tworzywa, ale jest to tworzywo wysokiej jakości. Sprawia wrażenie takiego solidnego urządzenia, z którym nie musimy się jakoś bardzo delikatnie obchodzić. Tutaj górna część wykonana jest z metalu, ale cała reszta z tworzywa sztucznego. Na górze znajdziemy dwa wysokiej jakości wbudowane mikrofony, które mogą pracować w dwóch ustawieniach: 90 stopni oraz 120 stopni. Ustawienia zmieniamy, przekręcając mikrofon w jedną albo w drugą stronę. Oczywiście do rejestratora możemy też podłączyć zewnętrzne mikrofony. Służy do tego złącze jack, które jest tutaj z tyłu, albo dwa profesjonalne złącza XLR, które również mogą zasilać nasze mikrofony. Znajdziemy je tutaj od spodu urządzenia. Samo urządzenie pracuje na zwykłe baterie paluszki. Można też używać akumulatorków takich wielokrotnego ładowania. Tutaj od spodu znajdziemy też gwint, więc możemy bez problemu to urządzenie zamontować na jakiś statyw albo po prostu na nasz aparat. Z przodu mamy tutaj dużo przycisków, które w prosty sposób umożliwią nam sterowanie urządzeniem. Mamy też duży ekran, więc myślę, że tutaj z obsługą tego rejestratora nie powinno być jakichś większych problemów. Materiał może być nagrywany na kartach SD do 32 GB pamięci. Jeśli chodzi o samą jakość nagrywanego dźwięku, no to możemy nagrywać w formacie WAV, który ma 24 bity i do 96 kHz oraz w różnie skompresowanych formatach MP3. Możemy też nagrywać wysokiej jakości dźwięk bez zniekształceń do poziomu 140 dB. Więc jeśli szukacie takiego profesjonalnego rozwiązania do rejestracji dźwięku, to zwróćcie uwagę na ten model. W naszym sklepie znajdziecie też zestaw akcesoriów do tego urządzenia, w którego skład wchodzi deadcat, zestaw dodatkowych przewodów oraz zasilacz sieciowy, bo ten rejestrator może pracować na stałym zasilaniu. Prostszy model oznaczony jest symbolem H1N. Jest to taki bardzo lekki, kompaktowy rejestrator. Również mamy dwa wysokiej jakości wbudowane mikrofony. Mamy oczywiście możliwość podłączenia mikrofonu zewnętrznego po złączu jack oraz wejście na słuchawki z możliwością regulacji głośności w słuchawkach. Dźwięk zapisywany jest na karty, ale są to karty microSD, również w wielkości do 32 GB. Mamy również wbudowany ekran oraz kilka przycisków do prostej, szybkiej obsługi tego urządzenia. Tutaj na górze mamy takie pokrętło, które umożliwia nam szybką regulację czułości wbudowanych mikrofonów. Sam rejestrator pracuje na baterię 3A, są to dwa takie po prostu małe paluszki. Może też pracować na akumulatorkach wielokrotnego ładowania. Dźwięk zapisywany jest w takiej samej formie jak w przypadku tego wyższego modelu. Mamy Wave'a, który ma 24 bity, 96 kHz oraz mamy różne stopnie kompresji formatu MP3. Jeśli chodzi o pracę w głośnych warunkach, no to ten rejestrator może pracować do 120 dB. Ten model może pracować na w pełni naładowanych bateriach do 10 godzin, w przypadku tego wyższego modelu jest to do 6 godzin. Model H4n Pro kosztuje około 1000 zł, model H1N około 400 zł. Znajdziecie jeden i drugi na naszej stronie. Na koniec chciałem Wam przedstawić kamerę 360 stopni, która służy do obsługiwania wideokonferencji. Myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy pracujemy z domu i dla wielu osób taka praca zdalna na odległość jest codziennością, to tego typu urządzenia mogą się szczególnie przydać. Taka kamera obsłuży nawet większą konferencję, bo mamy obraz 360 stopni, który może być strumieniowany w jakości Full HD oraz jednocześnie nagrywany na kartę pamięci. Jest to Full HD w 30 klatkach na sekundę, karty pamięci micro SD. Oprócz obrazu mamy też wbudowane mikrofony. Jest to 5 mikrofonów, które są ułożone naokoło urządzenia, więc nieważne, z której strony urządzenia stoimy, ten dźwięk jest dobrze rejestrowany, pod warunkiem, że nie przekraczamy odległości 5,5 metra od urządzenia. Mamy też wbudowane dwa głośniki, więc jeśli ktoś nam odpowiada podczas wideokonferencji, to również my go słyszymy. Są to głośniki dobrej jakości. Urządzenie możemy podłączyć bezpośrednio do telewizora. Ma on wbudowany system Android, więc nie potrzebujemy komputera, żeby używać tego urządzenia. Możemy podłączyć go kablem USB po prostu do monitora bądź jakiegoś telewizora, ale jeśli chcemy, to oczywiście można go też połączyć z komputerem. To urządzenie obsługuje większość popularnych programów do wideokonferencji. Nie powinno być z tym żadnego problemu, a oprogramowanie, które jest w nie wbudowane, jest w stanie samo rozpoznawać sposób prowadzenia konferencji i na przykład skupiać się na jakiejś konkretnej osobie, która w tej chwili mówi. Jeśli mówi kilka osób, to na przykład wyświetli nam te osoby na dole kadru, które mówią, a na górze wyświetli nam obraz całej sali. Możemy też sami manualnie ustawić różne tryby filmowania, ale też właśnie możemy zdać się na kamerę, żeby to ona decydowała, jak ten obraz w najciekawszy sposób przedstawić. Kamera sama też nam dostosuje ekspozycję i kolory, żeby po prostu obraz jak najlepiej wyglądał z danego wnętrza. Samo urządzenie jest naprawdę dobrze wykonane, jest metalowe, solidnie, będzie się, myślę, dobrze prezentowało na biurku. Większość rzeczy ustawiałem już bezpośrednio z aplikacji, ale na obudowie mamy kilka podstawowych przycisków oraz podstawowe złącza. Mamy duże HDMI, mamy złącze LAN, dwa złącza USB typu C oraz duże złącze USB. Jeśli jesteście ciekawi, jakie są możliwości tej kamery, to sprawdźcie jeszcze linki, które podam Wam tutaj w opisie, tam znajdziecie więcej informacji na jej temat. Cena takiej kamery to 4000 zł. W pudełku oprócz pokrowca, osłony na obiektywy znajdziemy też pilot do zdalnego sterowania kamerą. To już wszystkie nowości, które chciałem Wam dzisiaj pokazać. Sprawdźcie linki, które zostawiłem Wam w opisie tego filmu. Sprawdźcie inne nasze recenzje sprzętu foto i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!